Dzień dobry, Dorota Furmaniak, firma Timac Agro. Znajdujemy się w okolicach Białobrzeg i witam Państwa w ten słoneczny, wieczny poranek. W tym momencie jesteśmy już po wykonaniu kilku zabiegów ochroniarskich preparatami miedziowymi, jak również preparatami siarkowymi. Ten sezon jest troszkę inny niż zeszły. To bardzo mocno rzuca się w rozmowach z sadownikami. Jesteśmy już po cięciu i przątnięciu tych sadów. Staje też dużo pytań w ostatnim czasie, czy już pora na zabiegi olejowe. Tak, proszę Państwa, mamy dobrą pogodę, dobrą temperaturę, nie ma zapowiadanych przymrozków, więc to będzie dobry czas na wykonanie zabiegów preparatami olejowymi, jeśli ktoś do nich się przymierza. Teraz chciałabym też napomnieć, że to już jest ostatni moment na uzupełnienie wapnia odżywczego. Jeśli ktoś do tej pory tego nie uzupełnił w glebie, i zachęcam do wykorzystania preparatu Fizjomax, jak również to już jest pora na wysiew wieloskładnika Eurofertil 33N Proces. Mamy dobrą wilgotność i nie czekajmy do ostatniej chwili z tymi wieloskładnikami, ze względu na to, żebyśmy nie mieli później problemu, że te składniki nie będą dostarczone na czas do rośliny. I ze względu na to, że jeszcze nie mamy tak dużo zielonej tkanki, nie wykonujemy na chwilę obecną żadnych zabiegów dolistnych wspomagających, bo pytacie, czy już, żeby zabezpieczyć te rośliny przed przymrozkami w późniejszym terminie. No nie, czekamy jeszcze. Myślę, że będzie czas, w którym damy informację Państwu, że wykonujemy już te zabiegi. Drodzy Państwo, zachęcam Państwa do oglądania naszych krótkich, informacyjnych komunikatów, co w danej fazie się dzieje i co powinniśmy zrobić, gdyż myślę, że będziemy mieć dość specyficzny sezon w tym roku 2024. Dziękuję Państwu. Do zobaczenia w następnym komunikacie.